Prosto z Mrągowskiego Molo witamy w naszym nowym cyklu Ludzie mówią, w którym oddajemy głos mieszkańcom i turystom odwiedzającym Mazury. Będziemy pytać o sprawy ważne i mniej ważne, a w związku z tym, że za kilkanaście godzin rusza Mazurska Noc Kabaretowa, zapytamy Was o najlepsze dowcipy i kabarety. Czy możemy Panią zapytać o ulubiony kabaret?
Para Nienormalni.
A jakiś sketch kabaretowy ich właśnie?
Maria z Mariolką, najlepsze.
Nie mam pojęcia, bo nie chodzę na kabarety.
No oczywiście Mariolka. <laughs> Nikt inny, tylko Mariolka.
Dziękujemy. A pani? Pani może ma jakiś swój ulubiony sketch kabaretowy?
Niestety nie, nie mam pomysłów ani do kawałów, ani pamięci do kawałów, a sketch, no też, też e, tak jak koleżanka tutaj, Mariolkę.
E, moralnego niepokoju, albo ani muru też może być.
No nie wiem, Mariolka pewnie. <laughs> Coś takiego ciekawego.
No dużo jest. No ani mru mru, no.
E, ulubiony kabaret jest Para Nienormalni, aczkolwiek przyjechaliśmy specjalnie też na kabarety i także te kabarety też są bardzo fajne.
Kabaret młodych panów. My też przyjechaliśmy z Ostrowi Mazowieckiej na kabaret.
A jakiś sketch kabaretowy właśnie ich?
Nie, nie, nie mam, nie mam głowy do tego.
A, a może pan ma głowę do kawałów i teraz przed kamerą nam powie jakiś kawał?
Nie, No, przepraszamy, nie, naprawdę.
O, wie pani co?
Tak na szybko?
Wczoraj to były kawały, dzisiaj to już tak to nie bardzo znamy.
Jedzie marynarz w przedziale kolejowym i właśnie z współpasażerem opowiadają sobie dowcipy. No i w pewnym momencie proszę tego marynarza, żeby powiedział. On mówi, ale ja znam takie świńskie kawały. No to niech pan powie bum w momencie, kiedy trzeba będzie użyć słowa jakiegoś niecenzuralnego. No i kawał brzmi bum, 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 dupa.
Pojechał Jaś e, na wycieczkę z panią, no i Jaś w nocy płacze. Przychodzi pani, pyta się: Jasiu, dlaczego płaczesz? Bo ja zawsze spałem ze swoją mamusią. To chodź, Jasiu, pośpisz ze mną. No i Jasio taki szczęśliwy, zadowolony, ale mówi tak, znowu płaczę w nocy. Pani mówi: Jasiu, dlaczego płaczesz? Przecież śpisz ze mną. No bo proszę panią, ja zawsze mamusi wkładałem paluszek w pępuszek. No dobrze, Jasiu, to w płód mnie też włożysz. Następna noc. No i pani się rozbudza i mówi tak: Jasiu, to nie pępuszek. Proszę panią, ale to nie paluszek.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Szedł sobie Jasiu po gąbce i wsiąkł.
Dziękujemy.
Pozdrowienia od y, całego Mrągowa dla Kujaw, Piotrków Kujawskich.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.